Witam serdecznie, z tej strony Radek z oristyl.pl. Kilka dni temu omawiałem program powitalny, dziś chciałbym omówić program Zapraszaj. Program Zapraszaj jest to program dla osób, które zajmują się rekrutacją nowych członków klubu Oriflame. Czyli nie tylko nowe osoby, które dołączają do klubu, otrzymują nagrody, ale również osoby, które już są w firmie od dłuższego czasu i działają aktywnie, mogą o takie nagrody powalczyć. Podobnie jak w programie powitalnym, taką nagrodą gwarantowaną jest zestaw składający się z czekolady Lindt oraz z eleganckiego porcelanowego talerzyka. Kiedy otrzymamy tę nagrodę gwarantowaną? Nagrodę gwarantowaną otrzymamy wówczas, kiedy zaproszona przez nas osoba złoży jakiekolwiek zamówienie. Tak, czyli zasada jest bardzo prosta. Nic więcej nie potrzeba. Czyli zapraszamy na przykład przyjaciółkę, ona składa zamówienie na obojętnie jaką ilość punktów, ona wówczas otrzymuje czekoladę i talerzyk i my za to, że ją zaprosiliśmy, również otrzymujemy czekoladę i talerzyk. A tutaj jeszcze taka ciekawostka na temat gorzkiej czekolady. Czekolada gorzka jest dobra na serce, wzmacnia serce, pomaga w walce z cukrzycą, poprawia wzrok, ale także łagodzi kaszel, ból gardła, a przede wszystkim dodaje energii i doskonale wpływa na nasze samopoczucie. Aby zdobyć w programie Zapraszaj torebkę oraz kuferek kosmetyczny Allure, wystarczy, że zaprosimy do firmy w katalogu numer 13 minimum 3 osoby i pomożemy tym osobom zrealizować pierwszy krok w programie powitalnym, czyli pomożemy tym osobom zrealizować pierwsze zamówienie na minimum 50 punktów. Drugim sposobem, aby otrzymać nagrody, jest zdobycie dwóch nowych sponsorów w katalogu 13. A sponsor jest to po prostu osoba, która rekrutuje innych do firmy, do swojej struktury, do swojej grupy. Czyli jeżeli będziemy mieli w swojej osobistej strukturze dwóch sponsorów, dwóch rekruterów, gdzie każdy z tych sponsorów zrekrutuje minimum jedną osobę, to my wówczas również otrzymamy nagrody z tego pierwszego kroku programu Zapraszaj. A nagrody, jak widzicie, są bardzo atrakcyjne. Jest to bardzo stylowa i elegancka torebka Allure. Jest to również kuferek z serii Allure. Cechą charakterystyczną tych nagród jest połączenie szarości i takiego pudrowego różu. Także myślę, że jest o co walczyć.
To jeszcze nie wszystko, ponieważ program Zapraszaj składa się z dwóch etapów. W drugim etapie programu Zapraszaj możemy zdobyć torbę weekendową oraz możemy zdobyć kopertówkę. Nagrody te widzicie na zdjęciu wraz z opisem. Zachęcam, żeby się z tym opisem dokładnie zapoznać, jeżeli kogoś interesuje. Jakie są zasady? Żeby zdobyć te nagrody z drugiego etapu, należy zaprosić w katalogu numer 14 i pomóc zrealizować pierwszy krok w programie powitalnym minimum 3 osoby. Czyli podobnie jak w pierwszym etapie, czyli podobnie jak w katalogu numer 13, w katalogu numer 14 również zapraszamy minimum 3 osoby, pomagamy im zrealizować pierwszy krok programu powitalnego i otrzymujemy widoczne tutaj na zdjęciu nagrody. Drugim sposobem jest zdobycie dwóch nowych sponsorów, czyli też podobnie jak w katalogu 14, jak w katalogu 13, czyli jeżeli osoby z naszej grupy, dwie osoby z naszej grupy zrekrutują jakiekolwiek inne osoby, to my również kwalifikujemy się do drugiego etapu programu Zapraszaj i otrzymujemy kopertówkę oraz taką bardzo stylową i elegancką torbę weekendową Allure. Jak widzicie, to jeszcze nie wszystko, ponieważ mamy również nagrodę specjalną. Nagrodą specjalną jest kobieca walizka na kółkach Allure. Kto otrzymuje tę nagrodę? Nagrodę specjalną otrzyma 10 najlepszych sponsorów z każdego regionu. Sponsor, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest to osoba, która rekrutuje nowe osoby do klubu Oriflame, czyli nagrodę otrzymają osoby z największą liczbą zrekrutowanych innych osób. Co więcej, podobnie jak w przypadku programu powitalnego, również w przypadku programu Zapraszaj możemy wziąć udział w konkursie. Tak naprawdę jest to program dla wszystkich osób chętnych, które są w klubie Oriflame. Wystarczy zarejestrować się na stronie oriflame.pl /chwila przyjemności i jak widzicie, każdy otrzyma nagrodę gwarantowaną w postaci bestsellerowego kremu uniwersalnego Tender Care. Inne nagrody to luksusowy pobyt w spa o wartości 2000 zł dla 10 osób oraz kosz czekolady. 20 osób wygra zakupy w salonach firmowych Lindt, czyli otrzyma tyle czekolady, ile tylko zdoła zmieścić w koszyku. To by było na tyle. Myślę, że ten program jest bardzo atrakcyjny. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzu, postaram się opowiedzieć. Mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. No i oczywiście zachęcam do aktywności, zachęcam do zapraszania swoich znajomych do klubu Oriflame. Myślę, że warto powalczyć o te atrakcyjne nagrody. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.